Samsung Galaxy Trend to niedrogi smartfon o dużych możliwościach. Zbudowany jest z dobrej jakości tworzywa i prezentuje się bardzo atrakcyjnie. Używa się go wygodnie dzięki poręcznym wymiarom i niskiej wadze 118 gramów. Pod ekranem znajdują się trzy przyciski systemu Android. Na prawej krawędzi umieszczono włącznik i gniazdo kart microSD. Po drugiej stronie są przyciski regulacji głośności, a na kolejnych krawędziach gniazdo ładowania microUSB oraz mini jack. Pod zdejmowalną tylną osłoną znajdują się bateria i gniazdo SIM. Czterocalowy wyświetlacz wystarcza do wygodnej obsługi telefonu i ma wysoką jak na tę klasę urządzenia rozdzielczość 480 na 800 pikseli. Ekran świeci jasno, a kolory są żywe. Telefon sprawnie reaguje na dotyk. Aparat z tyłu wyposażony jest w matrycę 5 megapikseli i diodę LED, a przednia kamera pozwala na prowadzenie wideorozmów w jakości VGA. Jakość wykonywanych zdjęć odznacza się bardzo wysokim poziomem. Są ostre, dobrze nasycone i kontrastowe. Smartfon ma jednordzeniowy procesor 1 GHz i 768 MB pamięci RAM, co m.in. pozwala na uruchamianie większości gier, takich jak na przykład darmowe Despicable Me. Tę i inne gry od firmy Gameloft pobierzemy ze sklepu Google Play. Na dane i aplikacje mamy w telefonie 4 GB miejsca wbudowanej pamięci, które możemy rozbudować o dalsze 32 GB, używając karty microSD, którą nabędziemy w dowolnym salonie T-Mobile. System operacyjny Samsunga Galaxy Trend to Android 4 z nakładką touchwiz. Sprawdzone i stabilne rozwiązanie. Z jego obsługą poradzą sobie nawet osoby początkujące. Szczególnie, że wgrane fabrycznie na telefon oprogramowanie, takie jak mapy, darmowa nawigacja czy Gmail, sprawiają, że już po wyjęciu z pudełka mamy w ręku funkcjonalny smartfon spełniający podstawowe potrzeby. Bardziej zaawansowani użytkownicy łatwo dostosują Samsunga do swoich wymagań, instalując potrzebne im aplikacje i widgety. Z pomocą przychodzą tu bogate zasoby sklepu Google Play. Aby zabezpieczyć się przed utratą danych, warto korzystać z dysku internetowego MyDisk od T-Mobile, na który zgramy m.in. nasze zdjęcia i kontakty. Dzięki SuperMemo możemy w każdej wolnej chwili uczyć się języków obcych z użyciem sprawdzonych metod zapamiętywania. Aplikacja Audioteka umożliwia natomiast pobieranie i słuchanie bestsellerowych audiobooków czytanych również przez znanych i lubianych aktorów.
Telefony komórkowe są surowo zabronione.
Aby być zawsze połączonym z internetem bez obaw o koszty, warto wykupić jeden z pakietów internetowych w T-Mobile, co łatwo uczynimy przez aplikację Miboa. Galaxy Trend to udany smartfon oferujący dobrą jakość wykonania, porządne wyposażenie i wyjątkowo atrakcyjny w tej klasie cenowej ekran. Aparat fotograficzny robi przyzwoite zdjęcia, a dopracowany system przypadnie do gustu początkującym i bardziej zaawansowanym użytkownikom. To telefon, który na pewno warto wziąć pod uwagę, jeśli szukamy solidnego smartfona w atrakcyjnej cenie.
T-Mobile, sieć największych możliwości.